W jaki sposób możemy przypisać zbiór akordowy do pracownika? Musimy przejść do skanuj, rozpocznij, kliknąć rozpocznij skanowanie. W tym momencie aplikacja włącza skaner w telefonie. Klikamy, przykładamy opaskę do telefonu i mamy informację o, e, o do, możliwości dodania zbiorów. Wybieramy typ opakowań. Możemy oczywiście nie wybrać żadnego, ale na przykład teraz wybierzmy opakowanie jeden, łubianka jeden. Cena automatycznie się wypełnia. Możemy dodać na przykład dziesięć opakowań. Klikamy dodaj zbiór opakowań. W tym momencie możemy potwierdzić jeszcze raz, pracownik może potwierdzić jeszcze raz, rzeczywiście przyniósł dziesięć opakowań. W tym celu pracownik powinien przyłożyć opaskę jeszcze raz do telefonu. Sukces! Łubianka jeden została zebrana w ilości dziesięć sztuk, co dla pracownika wynika z tego, że zarobił dzisiaj trzydzieści złotych.